Dlaczego Iveco Daily to jeden z najlepszych samochodów dostawczych w swojej klasie, a ten egzemplarz jest tego idealnym przykładem, bo auto jest na ramie, czyli jest bardziej trwałe niż zwykłe zawieszenie, bo mamy 3-litrowy silnik, 180-konny, jednostka bardzo znana i lubiana przez <laughs> wszystkich, co korzystają z samochodów dostawczych. Wiemy, że bardzo rzadko to się psuje. I w połączeniu z automatem, bo ten egzemplarz ma automat ZF, czyli taki jak w markach premium, jest jeszcze na pięknej alufeldze. Automatem 8-stopniowym ZF daje nam realnie niskie spalanie poniżej 10 litrów i bardzo fajną moc i dynamikę. Dodatkowo jeszcze to auto mamy nie w kolorze białym, a w szarym, czyli wzmocniony jest lakier, bo jest grubiej położony, czyli bardziej odporny na korozję. Paka mamy zabudowaną, ekstra zestaw opon. Auto jest z polskiego salonu, bezwypadkowe, serwisowane w Iveco. Rocznik 21, przejechane 87 tysięcy kilometrów. Tak wygląda środek tego auta. Trzymiejscowa wersja, klima automatyczna, kamera cofania, 8-stopniowy automat ZF, taki jak w samochodach premium, tempomat. Także auto czeka na nowego właściciela. Sprzedajemy go w dwóch możliwościach: albo z fakturą VAT, albo na umowę kupna sprzedaży, więc dla kogoś, kto nie rozlicza się z VAT-u, jest to też duży plus. Zapraszam do GP NYSA na jazdę testową. Do zobaczenia.